Witam wszystkich w kolejnym odcinku Game Troll TV, a dokładnie serii naszej workshopowej, gdzie między innymi pokazuję Wam, jak malować różne figurki. Z góry od razu przepraszam za pewne echo, które może się pojawić, ale to, jeśli ktoś by chciał, w jutrzejszym odcinku porannego trolla dowie się, dlaczego takie echo jest. No, nie nagrywam na razie w domu, ale dobra. Do rzeczy. Malujemy sobie trolla, ale najpierw poznajmy, czym i jak. Zaczynamy od pędzelków. Dwa pierwsze, duży i najmniejszy z palety Games Workshopowych pędzelków, to są pędzelki służące do metody suchego pędzla. Kolejny do nakładania łoszy, to jest średni, jeśli byście pytali o rozmiar, a dwa ostatnie są to pędzelki do detali. Tym będę malował. Rzecz, której nie będę używał, ale czasami mi w moich malowaniach zwracacie uwagę, żebym nie trzymał figurki w ręku. Wiecie, oczywiście nie trzymam na elementach z już nałożoną farbą, no wiadomo, w tym momencie farba może odchodzić, ale jak wyschnie, nie ma z tym jakoś specjalnie większego problemu. Jeśli ktoś miałby taki problem i na przykład nie chciałby trzymać swojej figurki w ręku, bardzo serdecznie polecam mu takie zwykłe, proste urządzonko, one kosztuje tam 35-40 zł, tak zwana trzecia ręka modelarska, gdzie możecie w takie dosyć mocne szczypce złapać swoje malowane obiekty, a nawet za pomocą takiej dosyć mocnej lupki przybliżyć sobie na przykład paszczę trolla, żebyście dobrze mu zęby malowali. No, dla co po niektórych przydatna rzecz, ja czasami z tego korzystam. Pamiętajcie mieć chusteczkę, jak Wam coś nie wyjdzie na otarcie z łez, a poważnie, żeby wycierać pędzelki i nadmiar farby z nich. To bardzo ważna rzecz. Na koniec, ponieważ farby będę Wam przedstawiał przed każdym etapem malowania, woda. Tylko pamiętajcie nie pić z tego kubeczka, bo mi parę razy już się zdarzyło. Podkład nakładamy klasyczną puszkową metodą, czarną farbą. To już widzieliście wiele razy, ale co tam, pokażę Wam jeszcze raz. Do wykonania skóry trolla posłużą cztery farbki. Jeden base, dwa layerki i jeden wash. Macie w tym momencie nazwy, więc nie będzie żadnego problemu, jeśli będziecie chcieli to powtórzyć. Nasz czarny troll jest wystarczająco czarny, pora zabrać się za nałożenie podstawowego koloru bazowego, czyli takiego zielonego, który pokazywałem Wam chwilkę wcześniej. Robimy to pędzelkiem, którego Wam wcześniej nie pokazywałem. To jest taki płaski pędzelek specjalnie do przykrywania dużych powierzchni. Delikatnie wystarczy to zwilżyć, rozprowadzić farbę i już właściwie możemy zacząć pokrywać mu facjatę. I oczywiście całą resztę.
Podkład skóry położony, pora teraz metodą suchego pędzla nałożyć mu nieco jaśniejszy odcień na to jego piękne ciałko. Nasz troll wygląda już dużo lepiej, ale jeszcze skóra nie jest skończona. Teraz nieco odwrotnie niż do tej pory Was uczyłem, będziemy przykrywali go washem, a potem jeszcze nad skórą się pochylimy. Wyłoszowany troll wygląda właśnie w ten sposób. Teraz trzeba dać mu nieco dłuższą chwilkę, aby to wszystko wyschło. No cóż, a my możemy iść sobie pograć na przykład, nie wiem, 7 cudów pojedynek, jeśli mamy drugą osobę, bo naprawdę to trochę zajmie. Czekam i czekam i cały czas czekam. Oczęta zrobimy mu na takie wredno żółto, zrobimy jeszcze taką czarną kreskę w środku, a wszystko podszyjemy brązowym washem. Dobra, w tak zwanym międzyczasie pomalujemy mu jego wredne oko na żółto. Dobra, jest. A teraz w kanalikach wokół oka zostawimy mu taki lekki brązowy wash. O tak, dzięki temu to oko nabrało jeszcze bardziej wrednego wyrazu, ale jedziemy dalej. Nie wiem jak wy, ale ja uważam gadzie oczy za najbardziej wredne w naturze, tak więc zrobiłem to akurat wyjątkowo poza kadrem, ponieważ nienawidzę tego robić, a szczególnie jak mi nie wychodzi, to bardzo mocno złorzeczę, więc zróbcie sobie taką kreskę w żółtym oczku i macie naprawdę wredną papę. Dobra, niech wash sobie jeszcze cały czas schnie, a my w tym momencie zajmiemy się jego uzębieniem. Pyszczydło całkiem zacne, teraz troszeczkę trzeba je utopić w brązowym washu, pamiętając, że zaczynamy washować od góry do dołu, tak żeby powstała taka linia dziąseł.
Wreszcie wyschłem i jestem gotowy na dalsze malowanie. To pora teraz na Ushabi Bone, dzięki któremu nasz pysk będzie jeszcze ładniejszy. Maczuga, brązowa podstawa, później nieco to wycieniujemy, pokryjemy to washem, a na końcu jeszcze to zhighlightujemy, tak żeby było po polskiemu. Nakładamy kolor bazowy. Teraz czekamy, aż nam to wyschnie i oczywiście za chwilę będziemy walić na to shade'a, czyli w tym momencie będzie to Agrax. Nawet ostatnio widziałem taką bardzo fajną koszulkę do kupienia. Jestem fanem Agraxa. Ja jestem. I teraz taka ogólna wskazówka dla tych wszystkich, którzy malują washem. Wiecie, figurki teraz nie można położyć, nie wiem, postawić jak widły w gnoju i niech sobie stoi i czeka na cud. Nie, absolutnie. Tą figurkę możecie położyć sobie, nie wiem, na plecach, na boku, jakkolwiek byście chcieli, oby kierunek cienia, który chcecie uzyskać, się mniej więcej zgadzał. Ja mam taki zwyczaj, że co jakiś czas figurki, które już złoszowałem, obracam tak, żeby ten wash równowiernie mi się rozłożył. Ale to tylko taka ogólna wskazówka. Dobra, niech ta maczuga sobie schnie, a my w tym momencie weźmiemy się za manicure, pedicure. Kurde, nigdy nie wiem, czy to są paznokcie u nóg, czy u rąk. W każdym razie zajmujemy się tymi najpierw u nóg, pięknie malując, żeby nasz troll ślicznie się prezentował. Ha! Kiedyś pomalowałem Klaudii paznokcie, tak więc i troll był mi niestraszny. I coś mi się wydaje, że tego tekstu nie powinienem mówić, ale dobra, tak czy inaczej. Potem, kiedy już położyliśmy ten taki piękny odcień Ushabi Bone na jego paznokcie u nóg, u rąk jeszcze musimy poczekać, ponieważ jeszcze nam schnie maczuga, przykrywamy je również Agraxem. I znowu robicie to tak, żeby brązowa część z washa znalazła się przy samej końcówce tego paznokcia.
Żeby się idealnie nam kolory po prostu odcinały. Gacie trolla jak gacie, ale w mojej opinii muszą być czerwone. Najpierw będzie czerwony podkład, później brązowy wash, a na końcu wycieniujemy mu te gatki takim lżejszym czerwonym. Paznokcie niech schną, maczuga niech schnie, a my w tym momencie zaczniemy zajmować się już powoli jego, nie wiem, ścierą przykrywającą to i owo. W każdym razie malujemy to na czerwono. Teraz pora na sznureczek. Gacie zrobione, maczuga wyschła, więc pora na zrobienie paznokci u rąk. Dobra, pora ostatni raz w dzisiejszym odcinku użyć Agraxa, a będziemy używali go do wycieniowania kiecki, przepraszam, gaci i do paznokci u rąk. I za chwilę będziemy kładli już ostatnie szlify. No i teraz znowu w teorii powinniśmy poczekać, ale my jesteśmy niecierpliwi, a dokładnie ja, i zajmę się już podstaweczką. Dobra, najpierw zwykłą czarną farbą trzeba pokryć to na podstawce, co nam w procesie malowania po prostu się rozprysnęło, czy po prostu jesteśmy pierdoły. Maczuga wyschła, za chwilę zajmiemy się znowu podłożem, ale w tym momencie delikatnie ją tak złuszujemy, żeby te wszystkie wypustki stały się dla nas bardziej widoczne. Oczywiście łuszujemy naszym Ushabi Bone i średnim pędzelkiem. Dobrze, nasz Evil Sun Scarlet posłuży do wycieniowania gaci. No dobra, efekt finalny prezentuje się właśnie w ten sposób. Mamy piękną, wredną mordę, maczugę, paznokcie, wszystkie elementy, które powinny być zrobione, zrobione zostały. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać pod filmikiem w komentarzach, lajkując ten film i w ogóle. A my za miesiąc w kolejnym workshopie widzimy się w kolejnym workshopie, gdzie tym razem będziemy robili orkowe Dice Tower. Zapraszam. I teraz serio, myślałem, że to kawa, bo jakoś się cudownym sposobem obok mnie zmaterializowała, a to jest po prostu woda po malowaniu tejże figurki. Uważajcie na to.